Pewnie czekasz na G T A sześć. Ja też czekam. Zaskoczę cię. Rockstar wypuścił remake G T A pięć na nowe konsole. Hej, witajcie, ja jestem Siejson, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, dlaczego Rockstar wypuścił remake G T A pięć na nową generację konsol, a nie zrobił po prostu kolejnej części, czyli G T A sześć, czy tam G T A Vice, nie wiadomo do końca jeszcze, no ale wiecie, o co chodzi. Jakby ktoś z was nie wiedział, to na ostatnim evencie Sony, na pierwszym pokazie, pierwszą grę, jaką zaprezentowali, co nie jest prawdopodobnie przypadkiem, zaraz wam powiem dlaczego. Było to G T A pięć w wersji remake, czyli G T A pięć utrzy-, <laughs> czwarty raz, tak, zostało zremasterowane, czy tam w ogóle wydany na kolejną generację jakby sprzętu. Było to PlayStation trzy, PlayStation cztery, P C, teraz P S pięć i to również odpowiedniki Xboxa, czyli Xbox trzysta sześćdziesiąt, Xbox One i teraz Xbox One X, tak się, nie wiem jak się to nowy nazywa, nie pamiętam, przepraszam za to, ale nie śledzę tego na bieżąco, wiecie, P C Master Race, czyli po prostu w skrócie G T A pięć ponownie będzie miało premierę, tym razem na nowej generacji konsol. I dlaczego powiedziałem o tym, że była to pierwsza gra, którą zaprezentowano podczas imprezy Sony? Ponieważ Rockstar zapowiedział trzymiesięczny ekskluzywny dostęp do G T A pięć tylko i wyłącznie na P S pięć. W sensie nie będzie tego na konkurencyjnym Xboxie, tylko będzie to na PlayStation. Zresztą kto nie widział, zobaczcie sobie teraz kilka takich przerywników dotyczących nowego trailera, bo jest on trochę inny niż ten no, prawdziwy z G T A, bo jest to po-, połączenie G T A fabuły plus G T A Online, dlatego jak ktoś chce, to proszę oglądajcie teraz, a jak nie, to tam przewincie troszeczkę dalej.
Why did I move here? I guess it was the weather. Or the, I don't know, that thing, that magic.
I thought we was trying to get out of this bullshit.
You sounding more.
Get me a D J!
Give me a hand with these bodies.
This cannot be traced back to me.
Champagne, anyone?
Just sort of smash things.
So now what?
Okej, ale wszyscy czekamy na G T A sześć, a oni robią G T A pięć wersji remake? Dlaczego? Po co? Dlaczego? No, jeden z pracowników powiedział tak, że ogólnie rozwi-, rozwiązanie jest bardzo proste. Wynika to z potrzeb, że taką dużą grą, jaką będzie G T A sześć, bo są nawet przecieki jakichś map, ale to może w innym odcinku. No, taka produkcja potrzebuje ogromnych zasobów czasu, co za tym idzie, łatwiej jest zrobić remake i przydzielić powiedzmy jakąś tam część zes-, zespołu, żeby odnowili grę. Będzie to tańsze, bardziej opłacalne, A po, żeby G T A sześć było dopracowane, że nie było takich historii jak z G T A cztery, że tam były problemy z optymalizacją, czy w sumie w G T A pięć mapa średnio działa i to w sumie do dziś działa średnio. No już idzie to obyć oczywiście, to, to się tyczy tylko i wyłącznie graczy pecetowych, a nie konsolowych, a nie zmienia to faktu, że jednak taką dużą grę trzeba dobrze zrobić, grę z fabułą i prawdopodobnie z potężnym online'em, bo Rockstar wie, na czym się najlepiej zarabia i w jaki sposób, bo właśnie chodzi o to, że dużo osób zaczęło grać teraz w G T A pięć za sprawą darmowego ekskluzywu na Epic Games. Po prostu jakiś czas temu, chyba z cztery tygodnie temu, czy tam pięć, Rockstar, czy tam była jakaś umowa na Epic Games, gdzie po prostu rozdawali za darmo przez tydzień kopię G T A pięć. Podobno ma być też Red Dead za darmo, ale tego nie jestem pewien, tylko takie pogłoski słyszałem od moich ludzi na Discordzie, na którego zapraszam, który jest w opisie oczywiście. Według Rockstara te osoby mogą później przejść do trybu online i tam potem wydawać swoje pieniądze, dzięki czemu wszystko się zwraca, a utrzymanie G T A pięć jest jak najbardziej opłacalne jeszcze. Chodzi o to, że ludzie, którzy zaczynają grać, na początku ludzie kupili, przechodzą teraz fabułę, powiedzmy. Fabuła zajmuje około miesiąca grania, po miesiącu idą na online. Chyba że są tacy, którzy po prostu od razu poszli na online, bo znają już fabułę dobrze, gra ma w końcu ponad osiem lat. I to właśnie oni sobie kupią potem karty Sharks, aby być lepszymi graczami w grze, ponieważ jest ciężko na samym początku, to jest fakt. Na drugim kanale mam masę poradników o tym, jak być lepszym graczem, jak ktoś tutaj trafił przypadkiem, to polecam wbić na, wbić na tamten kanał. Jest to oczywiście zrozumiałe, że Rockstar chce zarobić kasę i zrobić kolejną część bardzo dobrze, a nie zmienia to faktu, że społeczność mega czeka od miesięcy, od rok, od lat na kolejną część. Ludzie robią hype, taki Siejson nagrywa jakieś durne odcinki raz w miesiącu, co mówi o tym, jak to G T A sześć będzie wyglądać, żeby potem Rockstar po prostu kompletnie zgasił ten hype, no i wiecie, o co chodzi. No nic, no to na tyle w tym odcinku. Myślę, że zrobię o mapie, ponieważ moi widzowie podesłali mi na Discordzie link do mapy, jak, jak rzekomo ma wyglądać mapa w G T A sześć, ale to w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam, mówił do was Siejson, na razie, cześć, bye.